Godzinkę będziemy w plecy. Trzeba go podładować. Tego się nie spodziewałem, że przy mrozach minus 10 stopni akumulator mi odpalał normalnie samochód, a przy mrozach minus 5, minus 4 nie odpala. 40 minut chyba upłynęło, jak się ładował. Randez vous w Koszęcinie. Miejsce na ognisko. Wiatki.
I chata. Randez vous. Okienko zakratowane, ale tak to tutaj jest pusto. A tam jest to jezioro. Fajnie tu jest. A może tutaj zostanę? Przeparkuję ten samochód tutaj. I cicho. Bardzo cicho. Kociołek ustawiłem. Lublinkiem w ten sposób stanąłem. Dobry pies. Dobry pies, tak. Chodź, dostaniesz się napić. Chodź. Chodź. O, paruś. Ostrożnie. Aport. Paro. Aport. No. Gorąco jest już. O, tylko herbatka. Jedna herbatka. I ginger mango. Na dworze już zupełnie zimno. Zimno też, bo jest 7 stopni, a w środku mam 7,5 tylko. Musiałem przenieść się do środka, bo niestety, ale woda mi się nie zagotowała na herbatkę. Bym się napił i zjadłem coś już. Mam nadzieję, że gaz jeszcze jest.
Drugie podejście do herbaty teraz będzie.
Piecyk oczywiście został tam przy ognisku. Ta woda już jest dosyć poważnie zgrzana. Także to powinna być sekunda. Wróciłem się. Może na kolacyjkę paprykarz dzisiaj będzie. Jest. Nie, jedzonko. Paprykarz szczeciński. I chleb. A może sałatka z makrelą? Nie.
Herbatka. Kolacja gotowa. Kolacji jeszcze nie skończyłem. Wyłączyłem jarzeniówkę tą LEDową. Włączyłem takie dwie małe lampki, żeby było trochę przytulniej. Paro siedzi z przodu. Jeszcze pójdziesz na spacerek. Albo o pół do ósmej spacerek i później spać. Zrobimy sobie kilka warstw. W śpiworze jest najlepiej, najcieplej spać. Pierwsza warstwa śpiwór, druga warstwa kołdra puchowa, żeby nie zmarznąć, a na to wszystko jeszcze koc. Koc Rajzynbiksa. Trzy warstwy do spania przygotowane. Paruś oczywiście ze mną śpi. Gdzieś tu się wgramoli. On sobie później miejsce znajdzie, jak przyjdzie do. Pewnie o 6 będę miał pobudkę, albo wcześniej. Jak tam? Jeszcze nie ma za 15. Ten zegarek jest nieprzestawiony. No. Jest za 10 siódma. A ten pokazuje 8. Chodź, chodź, idziemy na spacerek. Idziemy. Mam specjalną czapkę. Mam specjalną czapkę z lampką. Dobra lampka. Może się znajdziemy w tych ciemnościach na dworze. Już nie będę z Farusiem nagrywał. Na dworze ciemności, jak nie wiem. Dobra, spanie mam naszykowane. Ty też. Dobra. Ale zaparowaliśmy. Paro. Idziemy. Oho. A, dobry pies.
Tak, jesteśmy po spacerku. Chodź. Daj szeleczki. Pan ci zdejmie szeleczki. Ile mamy stopni w środku? 20. No, może być taka temperatura. To zmniejszymy ogrzewanie. Faruś rozebrany do spania. Jeszcze na chwilę się włączyłem, bo Webasto już wyłączyłem. Nagrzałem do 23 stopni w busie. Niby na zewnątrz jest 6, ale coś mi się w to nie chce wierzyć. Idziemy spać. Dobranoc. Cześć. W samochodzie w Rajzynbiksie zimno jak nie wiem. Jak sprawdzałem, tu mi 3 stopnie pokazywało. A na zewnątrz minus 0,2. Webasto nie chce mi się włączyć. Za małe napięcie akumulatorów. Dopiero solary zaczęły ładować. Damy radę. Na razie spod kołderek. Spod kołderek nie zamierzam wychodzić. Wyjdę jak się uda Webasto włączyć, a jak się nie uda, to nie wyjdę. I tak tu zostanę. Pozasłaniany jestem jeszcze. Nie odsłoniłem. No Faro był już na dworze. Kolejna próba uruchomienia Webasta. Wyrzuciło już błąd. Nie, nie wyrzuciło błędu. Ale też nie uruchamia. A, 7 V. To nie ma szans. Nie ma szans na ciepełko. Wypuścić Farusia. Niech sobie trochę pobiega. Sunąć. Bo go nie widzę. No jest tam. Biega. Gdzie jest kawa, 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 kawa. Kawa jest. Dobra, kubek też. Chodź do środka. Chodź. No. O kurde.
Dobra, kawy z kawiarki też nie będzie. Zabrałem kawiarkę nieumytą. Wariant B. Kawa zalewana. Muszę się czegoś ciepłego napić, bo zimno jak strasznie. Jest jakaś szansa na tą kawę? Jest szansa. Może troszkę więcej gazu. Kurde, gaz się kończy. Tak, ja nie mogę. No to z moich planów wracać do domu. Dogorywa resztka gazu. Jakieś bańki się już pojawiły. Gotuje się. Ha, jest kawa. Za chwilę nie będzie kawy. Trochę grzeje. Może niech to pogrzeje do końca tego kartusza mleczka. <laughs> Warzywka wziąłem. Nic z tego nie będzie. Dobrze, że kawa jest. Kawkę mam gorącą. Od razu lepiej z taką kawką. Co, ty też chcesz kawy? Sytuacja bez zmian. Godzina 10:37, na zewnątrz minus 2. Chociaż mi tu pokazuje 1,3 na plusie, ale tak chyba nie jest. Zdejmuję półkę, żeby mi nie spadła. Znowu muszę schować kociołek i jadę do domu, o ile Rajzynbiksa odpali. Tak, szeleczki. Daj, daj. Wyszliśmy w końcu po nocy z samochodu. Włożyłem. Trzeba go spakować. Ale najpierw spróbujemy odpalić Rajzynbiksę, czy ona odpali. I nad ten staw chciałbym się przejść chociaż. No, hop. Dobrze. Dobry pies. Tak. Skakuj. Spróbujemy odpalić. Zobaczymy, czy pojedziemy do domu, czy nie. Ale ten akurat samochodowy akumulator jest dobry, nowy. Nie no, Rajzynbiksa pali jak złoto. Idę schować kociołek. Pełno popiołu.
Kociołek do pudełeczka. Rura. Też. Piecyk spakowany. Hej Faro, bałagan. Może się jeszcze przejdziemy z Farusiem. W dzień to randez vous tak wygląda. Taka budka, domek. Można by tu nawet w śpiworze zanocować. Z karimatą. Ale na to już nie pójdziemy, na mały spacerek jeszcze. Idziemy zobaczyć to jeziorko. Czy stawik, czy nie wiem co to jest. Zbiornik wodny Siewniok. Przeznaczenie: polepszenie warunków bytowych ptactwa wodno-błotnego. Coś. Znowu jesteśmy tak jak innym razem. Przyrody, Jeleniak Mikuliny. Wracamy do Rajzynbiksy. Prowadź do domu. No, prowadź. Teraz już odpalamy i jedziemy. Zmiana planów, Faro. Przeszedł.
Co, Faro? Dojechaliśmy na nasze śmieci. Kamienie jeszcze są. Chciałem sobie z tych kamieni troszkę pozbierać. Nie wiem do czego albo na co to poukładam. Może tak, po prostu luzem. Wjechaliśmy tu w końcu. Łatwo nie było. Trochę błota tam było, ale opony się sprawdziły. W końcu po to są. Do jazdy w terenie. Pierwsze kamienie już przyniosłem. Idę dalej zbierać. Nie, Webasto nie rusza. Za dużo tych kamieni stąd nie ubyło. Ja sobie trochę załadowałem na tą wycieraczkę do skrzynki. Zawsze chciałem tu po nie przyjechać. Jesteś tam. Idę do ciebie. Wyjeżdżamy. Byle grzbietem. Byle jechać grzbietem, nie? I w poprzek. I kręcimy. I grzbiecikiem znowu. Żeby mostu nie urwać. I tniemy na skos. Tak. Gałęzie fajne. Gałęzie, gałęzie.
I już stąd wyjechaliśmy. Nie było tak źle. Już jesteśmy na normalnych drogach, Taro. Powiedzmy, że na normalnych. Nic nie urwaliśmy. Jesteśmy w domu. Już pod tym, pod wiatą. Widzisz? Taruś?